Znajdujemy się w miejscu realizacji inwestycji pod nazwą Budowa drogi gminnej Przygodzice ulica Leśna. Ta ulica tak naprawdę sąsiaduje z ulicą Leśną w Jankowie Przygodzkim, która powstała w 2014 roku. Teraz ten odcinek był długo wyczekiwany i był przedmiotem wielu wniosków mieszkańców sołectwa Janków Przygodzkich przede wszystkim. Chodziło o połączenie ulicy Szkolnej z ulicą Ostrowską. Te prace projektowe trwały dosyć długo, ponieważ to wiązało się z wydzieleniem działki leśnej, ale udało się w ubiegłym roku pozyskać dofinansowanie na budowę tej drogi. Całość tej inwestycji, którą wykonuje Spółdzielnia Kółek Rolniczych z Przygodzicach z siedzibą w Czarnym Lesie, to ponad 940 tysięcy złotych. Dofinansowanie, które udało się pozyskać z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, to ponad 550 tysięcy złotych. W lutym tego roku wójt Krzysztof Rasiak podpisał umowę z wojewodą wielkopolską Agatą Sobczyk na realizację tej inwestycji, ponieważ to Wielkopolski Urząd Wojewódzki koordynuje zadania związane z tym dofinansowaniem.